Pa, jak się ładuje. Tak się ładuje drewno, a nie. A ja. Chodź, panie. No. Mamy już tutaj bitkę załadowaną. Fes po, po byku. No, ładujemy teraz już przyczepę. Mamy już majorek już załadowany. Możecie się ładnie. Doładowany pięknie. No, no. No i tu będziemy ładować tu. No i tu weźmiemy może dotąd. No i dwie przyczepy może jeszcze zostaną na jutro. Na razie, cześć. Cześć, witam Was dzisiaj serdecznie. Taki kawałek Wam puszczę jeszcze na pożegnanie w sumie już z tym. Może zgaszę traktor, bo Bo głośno. Na pożegnanie w sumie już tak naprawdę z lasem na dzień dzisiejszy, dlatego że to jest ostatnia już przyczepa, którą wywożę. I to jedzie przyczepa do takiej naszej znajomej, mieszka dwie wioski dalej od nas. Wychowuje sama dwie córki, dwoje dzieci. No i ogólnie to jedno dziecko też jest niepełnosprawne, więc postanowiliśmy po prostu, że zawieziemy jej przyczepę drewna, bo na pewno się dziewczynie przyda, prawda? Więc tak żeśmy naradzili się tutaj wspólnie i, i taka decyzja podjęta, więc, więc tak robimy, nie? No i tak jadę właśnie majorkiem z tą ostatnią przyczepą. E, tutaj zawieziemy dziewczynie. Także myślę, że, że karma też wraca i zawsze byłem skory do pomagania innym. Sam też kiedyś e, potrzebowałem pomocy, pewnie i może nie będę, może będę potrzebował nieraz pomocy, więc myślę, że warto też pomagać innym ludziom, prawda, którzy są w potrzebie. No, to tak chciałem Was po pozdrowić też gorąco na ten weekend. Życzyć wszystkiego dobrego, abyście się trzymali tam równo. No, ja po niedzieli już startuję, we wtorek startuję już do szpitala, także będę się odzywał później już po zabiegu, po operacji. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, Przemo, cześć. Jesteśmy na miejscu, drewno już jest wysypane, także luks. Myjemy przyczepy i lecimy dalej. Na razie.